Dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski
i Włodzimierz Szaranowicz. Mamy nadzieję, że czeka nas 90 minut ciekawego widowiska.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
No i zaczął nam się ten mecz. Andrea Pirlo. O, udało mu się ładnie podać. Spójrzmy na to podanie. Andrea Pirlo. Ładna akcja. Czy to wykorzysta? No, świetnie go odbił piłkę. Luka Modric. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Luka Modric. Dario Srna. Świetne podanie. Czy to wykorzysta? Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Nie powinien tak ryzykować w polu karnym. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Luka Modric. Czyste, udane wejście. Andrea Pirlo podaje z powrotem. Giuseppe Rossi. No słynie z tego, że jeśli ma okazję, to ją wykorzystuje. Muszą bardzo go pilnować. No i stracili posiadanie piłki. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Dario Srna.
Skutecznie dograł do kolegi. Dobra okazja! No prosto w zawodnika z pola. Ład szansa! Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Andrea Pirlo. Marchisio. Cassano. Aquilani. Giuseppe Rossi. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Czy to wykorzysta? Trafił w poprzeczkę! Piłka nadal na boisku. Włosi rozpoczną grę od wrzutu z autu. Czy to wykorzysta? Poprzeczka! Piłka nadal w grze. Aj, teraz strata. Daniele De Rossi teraz. Aquilani. Od wrzutu z autu rozpoczną grę. Dario Srna. Luka Modric. Ładnie wymieniają podania. Petric. Luka Modric. Kranjčar. Ładne podanie. Strzela! Niemożliwe!
Niemożliwe!
Nie ma bramki!
Niesamowite.
Criscito. Marchisio. Cassano. Ależ akcja! O to chodziło! Ależ piękna bramka! Brawo Włosi, gol! To może być najważniejsza bramka meczu.
Świetne podanie i również znakomite wykończenie.
Kranjčar.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie tuż przed przerwą.
Myślę, że zareaguje trener rywali. To będzie ostra wymiana zdań w szatni, a w drugiej połowie przed nami emocje. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Marchisio. Cassano. Ranocchia. Powinien dośrodkować. Kapitalnie w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Marchisio. Ależ podanie. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Andrea Pirlo. Dobrze dograł. Czekamy na dośrodkowanie. Przyjął i odgrywa z powrotem. Udane podanie. Nieudany atak. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Wspaniałe podanie! Tej interwencji wyręczył bramkarza. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Ideros. Ranocchia. Ależ wspaniale grają piłką. No, znakomity zwód. Pewnie mijał. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Od wrzutu z autu Włosi. Zmiana w zespole prowadzącym w drugiej części spotkania. Teraz De Rossi. Znakomicie w tempo. I o, zastąpił bramkarza. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. No i strata piłki. Dario Srna. Andrea Pirlo.
Oddaje piłkę koledze. Uderzenie, ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu, potwierdzają swoją przewagę kolejną bramką.
Ale znakomity strzał tuż pod poprzeczkę.
Petric, Luka Modric, Buliat. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Cassano, Montolivo, Aquiliani, Ranocchia, Daniele De Rossi. No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. Arbiter sygnalizuje, że wznowią grę od własnej bramki. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. No, udało się przejąć. Dobre rozegranie. Celnie do partnera. Oddaje strzał. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Montolivo. Criscito. I De Rossi. Giuseppe Rossi. Daniele De Rossi. Montolivo. No, dobra okazja będzie. Ależ przytomne zagranie obrońców. To było przejęcie kluczowego podania. To spotkanie kończy się wynikiem 2-0.